Dzisiaj spotkaliśmy się w Podwilku z panią profesor Grażyną Branny, która przybliżyła nam losy swoich dziadków, którzy pracowali sto lat temu w Podwilku. Dziadek pani Lorencowicz był organistą, był założy-, współzałożycielem kasy Stefczyka. Jego żona założyła właśnie pierwsze koło gospodyń w Podwilku. Było to pierwsze koło w powiecie nowotarskim. W tym roku mamy specjalną okazję w związku z publikacją tej książki, bo jest sto lat, jak państwo Lorencowiczowie przyszli na Orawę, pracowali tutaj, kształcili nasze społeczeństwo, ponieważ pan Wojciech Lorencowicz był dyrektorem szkoły, był organistą, a pani Olga, jego żona, prowadziła i bibliotekę, i była kierownikiem posterunku medycznego, także ich działalność była wszechstronna, o czym dzisiaj opowiedziała nam pani profesor, wnuczka państwa Lorencowicz, pani Grażyna Branny.
Bardzo dziękuję za takie miłe i ciepłe przywitanie. No, ja z Podwilkiem to wiąże mnie z Podwilkiem wielka, wielki sentyment związany właśnie z okresem dzieciństwa i potem szkoły podstawowej, średniej, kiedy właśnie każde wakacje spędzaliśmy tutaj w Podwilku i tutaj byłam chrzczona w tym kościele. I po prostu to Podwilk jest dla mnie taką, takim, taką zaczarowaną krainą dzieciństwa, bo potem już w pewnym momencie w latach siedemdziesiątych po śmierci babci już tutaj nie przyjeżdżaliśmy. Dopiero potem przyjechałam w latach dziewięćdziesiątych, kiedy robiłam wywiady z kilkoma osobami, o których pamiętałam, wiedziałam, że mieli jakieś kontakty większe z dziadkami.
Chciałem bardzo podziękować pani profesor za przybycie do Podwilka. Było nam niezmiernie miło gościć i poznać historię rodziny Lorencowiczów, jak również rodzi- historię Podwilka, naszej miejscowości. Był to dla nas zaszczyt, a zarazem wielka przyjemność gościć panią profesor u nas i być na prezentacji książki o tak bogatej historii.
Bardzo się cieszę, że mogłam uczestniczyć w tym spotkaniu z panią profesor. Co prawda historię Podwilka ze względu na moją pracę to bardzo dobrze znam, ale też wiele rzeczy się dowiedziałam, między innymi o pani babci, o pani Oldze Lorencowicz, która bardzo zasłużyła się tutaj, szczególnie ucząc po wojnie kobiety różnych zawodów, czy też tej, tej sztuki kulinarnej, która w tym czasie była bardzo potrzebna. No i bardzo dziękujemy pani za, za tą książkę, która myślę, że przysłuży także naszym dzieciom i naszym wnukom, a wszystkim polecamy poznanie historii o Podwilku.